Siemanko, to jest skkf i mam dzisiaj dla was piąty chyba zapytaj skkf-a i trochę nie było tego, ale powiem wam, że jak mówiłem chyba w pierwszym czy drugim odcinku, zapowiadałem, że będą chodziły tak plus minus raz na miesiąc i trochę tutaj mam czasu obsówki, ale mniej więcej ten czas się zgadza i te odcinki będą mniej więcej tak rzadko, gdzieś tak raz na miesiąc, podobnie jak Madzia robi swoje vlogi, moje zapytaj skkf-a będzie podobnie. Ale w końcu jest i jedziemy chyba z pytaniami. Tutaj jakichś wielkich pytań do was nie mam na początek. Chyba wszystko w miarę powoli idzie w dobrym kierunku. Także pierwsze pytanie. Było kiedyś tak, że jakiś człowiek nieznajomy cię zaczepił na ulicy i zapytał, czy to ty jesteś skkf. I powiem ci, że dwa razy chyba mnie ktoś poznał, z tym, że ani razu jeszcze nigdy mnie nie podszedł. Raz byłem w KFC i Roku, znajomy Brema, też tam był, tylko zamiast podejść i powiedzieć cześć, to potem mi dzień później na Skype'ie napisał, czy byłem wtedy w KFC i byłem, także jedna osoba mnie poznała. Drugi raz to gdzieś w Złotych Tarasach byłem i ktoś mi też przysłał maila, czy byłem w Złotych Tarasach, bo jak tak to mnie widział. I tyle. Jakoś tak, żeby ktoś do mnie podchodził i mnie zaczepiał, jeszcze mi się nie zdarzyło, ale kto wie, co się zdarzy. Czy Master Czułek to naprawdę twój brat? Łapkować, żeby widać. Chyba widział, ale okej. I dużo wykrzykników na końcu, to jest ważne, bo inaczej przepadnie wśród innych komentarzy, więc dużo wykrzykników musi być. Pewnie, Master Czułek to mój brat, to jest taka prawda jak to, że Mario odurzał się grzybami, czy coś w tym stylu. Pytanie, czy pokażesz swój pokój? Łapkujcie, to może być ciekawe. Wiecie co, mogę wam kiedyś pokazać mój pokój, tylko teraz jak tak patrzę tutaj po biurku tam taki syf, że <laughs> teraz wam tego nie pokażę. Ale jak tutaj trochę ogarnę, to spoko, mogę wam pokój pokazać jakoś tutaj. Wyjątkowo nie jest, ale jest taki fajny mój i w sumie czemu nie, tylko muszę tutaj ogarnąć, bo naprawdę z tyłu mam w miarę porządek, bo pościeliłem sobie wyjątkowo łóżko, żeby nie mieć syfu z tyłu, ale tak jak tutaj kamera nie widzi, to wszędzie dookoła jest syf, możecie mi wierzyć na słowo. Czy znasz JJ Jokera? Otóż JJ Jokera nie miałem okazji poznać, ale w sumie jak mogę poznać kogoś, kto nie żyje? Dlaczego końcówka cen to 99? To jest jeden z prostszych zabiegów marketingowych. Jak idziesz do sklepu, do takiego supermarketu dużego, to praktycznie wszystko, co spotykasz na drodze, jest stworzone po to, żebyś kupił jakiś dany przedmiot. Dlatego na przykład Jak chcesz kupić, nie wiem, ryż, to ryż, który chcą ci najbardziej opylić, na przykład ma krótką datę ważności, która się kończy, albo z jakiejś firmy, która dużo im zapłaciła, to zawsze jest na wysokości twojego wzroku. Te jakieś tam mniej popularne są na górze i na dole. Te, które są z brzegu, z półek, jak są te alejki, to tak z brzegu są zawsze ustawione też jakieś tam promocje, których chcą się szybko pozbyć albo na nich zarobić. No a 99 jest po to, bo jak masz 3,99, to bardziej ci się wydaje, że to jest 3 zł niż 4 i to wszystko. I teoretycznie, praktycznie, jak idziesz gdzieś, to wszystko, co cię otacza, jakieś sklepy, to wszystko jest zrobione tak, żeby ci jak najlepiej coś upchnąć, także super. Pytanie, co studiujesz? Studiuję grafikę. No i w sumie tyle tutaj mogę powiedzieć, to studia wyglądają w ten sposób, że mamy część zajęć teoretycznych, część mamy zajęć praktycznych i praktyczne się dzielą na tradycyjne, czyli rysunek, malarstwo itp. Itd. Oraz komputerowe, czyli to są jakieś tam Photoshopy, Adobe Premiere, After Effects, 3D, Maya, robienie filmów, tego różne sprawy. Więc tutaj przeskoczę od razu do kolejnego pytania. Niedługo idę na studia, czy warto według Ciebie zostać grafikiem komputerowym, czy nie? Wiesz co, moim zdaniem powinieneś robić to, co po prostu lubisz. Ja od małego, od nastolatka się interesuję grafiką i tam sobie różne rzeczy tworzyłem. Jak sobie wejdziecie na skkf.net, to możecie sobie poglądać różne te moje prace. Więc dla mnie taki kierunek studiów akurat był fajny, bo to jest to, co lubię i nie mam nic przeciwko, żeby kiedyś pracować w takim zawodzie. Moim zdaniem powinieneś wybrać to, co lubisz. Jeżeli lubisz grafikę, to pewnie ja Ci szczerze polecam. Fajne studia, fajna praca, robi się miłe rzeczy, w miarę dobrze płatna, jak jesteś dobry w czymś. No i tyle. Rób to, co lubisz. Dobra, teraz, które by tutaj wybrać kolejne pytanie? Masz rodzeństwo? Jeśli tak, to ich zaproś przed kamerę. I to jest takie pytanie, na które odpowiem trochę poważniej, bo szczerze mi się nie podoba, jak na przykład ktoś robi jakiegoś vloga i nagrywa osoby na przykład z rodziny, czy jakieś, nie wiem, swoje dzieci, siostrę, znajomych itp. Bez ich zgody, bo jak ja publikuję swój wizerunek w necie, to to może obejrzeć praktycznie każdy, a w internecie też są niekoniecznie dobrzy ludzie, więc jakbym miał pokazać wam swoją rodzinę, to musiałbym przyjąć dużą odpowiedzialność na jakieś ewentualne rzeczy, które się staną, więc jeżeli miałbym kogoś pokazać, to na ich prośbę. Ja nikogo nie będę pokazywał, najwyżej kota i tyle. I to chyba tyle w tym temacie. Pytanie, do czego służy biała kredka? Do malowania na biało. Do rysowania, sorry.
Czy pokażesz zdjęcie, jak miałeś wiek 13-15 lat? Łapkujcie, żeby zobaczył w mordę jeża, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. Pamiętajcie, wykrzykniki są ważne bardzo. Jak coś tutaj znajdę, to się gdzieś tutaj wyświetli w którymś rogu, jak nie, to trudno, ale gdzieś chyba miałem takie zdjęcie chyba z pierwszej liceum, to miałem 16, wcześniej ciężko coś znaleźć, więc <laughs> jak was to fascynuje, to możecie sobie zobaczyć. Czy dałeś zaskoczyć się jakością Biedronki? I tu jest ta smutna prawda o moim życiu. Muszę wam zrzucić brzemię ze swojego serca, bo sprawa z moim życiem nie jest prosta. Biedronka w moim mieście, mimo że to jest duże miasto, tak naprawdę nigdzie blisko nie mam Biedronki. I to jest magia cała, bo najbliższą Biedronkę mam na kompletnie drugim końcu miasta i żeby tam dojechać, musiałbym jechać z 40 jakieś minut, więc ciężko mi powiedzieć, czy dałem się zaskoczyć jakością Biedronki, bo kurczę, nigdy w swoim mieście w Biedronce nie byłem, tylko w innych miastach. Czy to nie jest niesamowite? I dobra, tutaj ostatnie pytanie. Pytań jest chyba 10, tak jak zawsze. Nie wiem, w sumie nie liczyłem ich, ale powinno być 10. Czemu nie ma Madzi już w kwadratowej masakrze? Otóż Madzia jest. I tutaj trochę rozwinę ten temat, bo tak, uwaga. Kwadratowa masakra, wiem, że to jest jedna z fajniejszych serii. Widzę to po statystykach i po waszych wiadomościach, dostaję naprawdę mnóstwo wiadomości, kiedy kwadratowa masakra i tak dalej, i tak dalej. I kwadratowa masakra wygląda w ten sposób, że jest to tak naprawdę najtrudniejsza seria do nakręcenia. Bo po pierwsze, muszę zebrać wszystkich ludzi w tym samym czasie, o tej samej godzinie i żeby wszyscy mogli też rozmawiać bez problemu na Skype'ie czy na czymś tam. To już jest pierwszy problem. Drugi problem to wymyślić coś, co zrobimy w odcinku, bo jak sobie gramy i coś tam budujemy, to każdy robi coś swojego, ale w odcinku musi stać się coś ciekawego, bo jak każdy będzie budował, to tak naprawdę równie dobrze mógłbym sam coś nakręcić. Więc tutaj mogę mieć pytanie dla was. Co byście chcieli na przykład zobaczyć w kolejnym odcinku kwadratowej masakry? Co możemy zrobić? Trzecia sprawa to, że każdy ma swoje jakieś życie prywatne i też ten serwer ma tak tam koło teraz, nie wiem, z 15 ludzi, coś takiego. I ponieważ każdy jest czymś zajęty, to tak naprawdę nie gra tam tak na co dzień dużo ludzi, więc między odcinkami nie dzieje się tam jakoś bardzo dużo, bo na początku wiadomo, że tam wszyscy grali, bo to było fajne.
Teraz no już trzeba z kimś się zgadać, żeby tam sobie pograć, no bo niestety coraz mniej czasu, teraz są matury, jakieś nie wiadomo jakie inne straszne rzeczy i z kwadratową masakrą jest problem, także jeżeli chodzi o kwadratową masakrę, to pewnie będą się okazywały kolejne odcinki, bo to też jest jedna z moich ulubionych serii, tylko one też nie będą bardzo często, nawet raz na tydzień to już jest duży problem, żeby tyle osób zebrać. Tak wracając do Madzi, to Madzia cały czas jest, tylko po prostu nie było jej w poprzednim odcinku, bo była zajęta wtedy, kiedy kręciliśmy i to jest właśnie ten problem. Także tak, podsumowując, pytania mi się skończyły. Może bym jeszcze coś powiedział na temat kanału, tak na koniec. Kwadratowa masakra będzie, zapyta skkf właśnie <laughs> kręcę i właśnie oglądacie. Zapyta skkf będzie rzadko, ale będzie. Jak poczuję jakąś większą wenę twórczą, to nakręcę częściej ten odcinek Zapytaj skkf, ale tego nie obiecuję, tylko bo jak obiecuję z każdej serii, że będę w miarę regularnie wrzucał, to się kończy tak, że nagle mi się kończy tydzień, nie ma czasu, żeby cokolwiek wrzucać. Także to by było chyba na tyle. Jak macie do mnie jakieś pytania, to jak zawsze możecie napisać gdzieś tam na dole w komentarzu. Ja na te najciekawsze, najbardziej łapkowane, te, które mi się rzucą w oczy, postaram się odpowiedzieć w kolejnym odcinku. Czytam praktycznie wszystkie komentarze i wybieram te ciekawsze, także nie martwcie się, że nie zauważę. Nie musicie dawać miliardy wykrzykników, tak jak <laughs> wspominałem wcześniej. Żartowałem spokojnie z tym. Także pytania na dole, chętnie na nie odpowiem. No i do widzenia za jakiś czas, do zobaczenia w kolejnym Zapytaj skkf. To było na tyle. Siemanko!